W dzisiejszym odcinku z CK3 zagramy sobie kampanię, jakiej nigdy wcześniej jeszcze nie zagrałem. Zaczynamy na dacie w 1066 roku i wybieramy papieża. I teraz niektórym z was może zapali się czerwona lampka. Jak to papieża? Przecież w zwykłym CK3 nie można grać papieżem. Otóż znalazłem modyfikację, która to umożliwia i dlatego właśnie nim gramy. Naszym celem jako papież będzie stworzyć wielkie papieskie imperium, które swoim rozmiarem powinno zdominować obszar Morza Śródziemnego. Nie mamy problemu jako papież z pieniędzmi, ponieważ pobieramy mnóstwo pieniędzy od wszystkich katolików znajdujących się w Europie. Oczywiście będzie nam się też co chwilę zmieniała dynastia, dlatego musimy się skupić na tym, by wybrać rozwinięcie z renomy, które przyda nam się najbardziej. Dlatego wybieramy rycerzy. Aktualny papież jest specjalistą, jeżeli chodzi o naukę, co mi odpowiada, więc wybieram opcję, która będzie zwiększała mi rozwój w prowincjach. Jestem bogatym papieżem, dlatego od razu zatrudniam wszystkich na najważniejsze stanowiska w państwie i zlecam im specjalne zadania. Tutaj najważniejszy niewątpliwie jest mój medyk oraz tutor, ponieważ oni przyspieszają zdobywanie perków z życiorysu. W pierwszej kolejności również ulokuję moje pieniądze w rozwój prowincji. Widzę też, że z jakiegoś powodu mam więcej slotów do budynków i nie wiem, czy to jest wina tej modyfikacji od papieża, czy jakąś inną mam włączoną. Najwyżej napiszę wam to w przypiętym komentarzu albo w opisie. Mniejsza z tym, wydam po prostu większość pieniędzy na budowę hospicjów, ponieważ w tych obszarach, w okolicach Rzymu lubią wybuchnąć sobie plagi, a mi to bardzo nie odpowiada. Wykorzystam również bardzo dużą ilość pieniędzy i wyślę mojego papieża niezwłocznie na uniwersytet, po to, żeby poprawił swoje perki. Na szczęście najbliższy uniwersytet znajduje się w Watykanie, więc nie mamy dużej odległości do niego. Pamiętamy jednak o tym, żeby zwiększyć opcję uniwersytetu na maksymalną. Niestety nie udało mi się wbić czwartego poziomu, jedynie trzeci, ale to i tak jest dobre, dostajemy 3 darmowe perki z życiorysu naukowego. Pora również, aby papieskie imperium coraz bardziej rosło w siłę, dlatego idziemy na pierwsze wojny, zaczynamy od Pizy i opanowania okolicznych hrabstw. Musimy je zdobyć, zanim zdobędzie je Święte Cesarstwo Rzymskie, które graniczy ze mną na północy. Piza została opanowana i Neapol również. No i mówiłem, że w okolicach Rzymu może pojawić się plaga. Na szczęście dzięki hospicjom nie dotrze ona do samego Rzymu, więc mój papież, Aleksander II, jest bezpieczny. Wszystkie katolickie państwa Europy będą mnie również prosić o pieniądze, ale ja będę odmawiał. Przecież nie odważą się podnieść ręki na głowę kościoła. W momencie, gdy uda mi się w okolicy Rzymu opanować wszystkie mniejsze księstwa, niezwłocznie wysyłam moją armię na podbicie Sardynii. Nie chciałbym bowiem, żeby Sardynia została zajęta przez potężne państwa północnej Afryki, zwłaszcza że w tej prowincji znajduje się pewna bardzo potężna kopalnia złota. Widzę również, że mamy tutaj event na proklamację papieskiej dyktatury, więc oczywiście, że ją dajemy, a także, tak jak powiedziałem, opanowujemy Sardynię, tylko musimy to na chwilę przerwać, bo zostałem zaatakowany przez Królestwo Sycylii. Papież ma jednak bardzo potężną armię w CK3, która bez problemu powinna sobie poradzić z armią sycylijską. Dokładnie tak, została ona całkowicie rozgromiona. Wojna z Sycylią zakończyła się bardzo szybko, co pozwoliło mi z kolei ponownie skierować swoje wojska na Sardynię, którą w całości opanowałem po krótkiej wojnie. Niezwłocznie po tym, jako papież założyłem święty zakon, ponieważ te zakony się czasem przydają, a także przystąpiłem do dalszego rozwoju moich prowincji. Wypadałoby również, aby papież odbił resztę Włoch, dlatego wypowiedziałem wojnę Królestwu Apulii. Wojna z tym państwem jednak nie była łatwa, ponieważ armie Apulii co chwilę mi uciekały, więc stwierdziłem, że najlepszą opcją będzie zająć im stolicę. I to mimo tego, że w tamtej prowincji wybuchła plaga. Gdy mury stolicy Apulii upadły, mogłem w końcu zakończyć wojnę, dzięki czemu papież zyskał kolejne hrabstwo. Trzeba było przyspieszyć podboje, dlatego w 1080 roku wojska papieskie wylądowały w północnej Afryce, po to, żeby odbić Tunezję, w tym znajdujące się tam dawne miasto zwane Kartaginą. Cały czas oczywiście trzeba było pamiętać o tym, żeby rozwijać Rzym, w którym development rósł jak szalony. Prostszej wojny chyba nie mogłem sobie wyobrazić. Dzięki czemu północna Tunezja przeszła pod władanie papieża. Słabość tamtejszych plemion sprawiła, że wkrótce cała Tunezja znalazła się pod panowaniem papieskim. Wywołało to oczywiście w Tunezji bunty, którymi jednak nie trzeba było się przejmować, bo bez problemu mogłem je stłumić. Albowiem zasada jest prosta. Papież i jego władza pochodzą od Boga i nikt nie ma prawa im się sprzeciwiać. Dlatego też wojna skończyła się bardzo szybko. W interesie papieskim było promowanie wiary katolickiej w ziemiach znajdujących się w północnej Afryce, a także ponowna wojna z Apulią, ponieważ władza papieska we Włoszech musiała się stale zwiększać. Gdyby jeszcze tylko ta armia Apulii ciągle nie uciekała, to już w ogóle byłoby fantastycznie. No ale na szczęście w końcu udało się ich dorwać i oddziały wroga zostały rozgromione. I to mimo tego, że władca Apulii był świetnym dowódcą. No ale miał 70 lat, więc można się było spodziewać, że prędzej czy później umrze. Na szczęście jednak wojnę udało się wygrać. I to w ostatniej chwili, bo trzeba było pędzić do Afryki, ponieważ wybuchła tam kolejna wojna z przedstawicielami plemion arabskich, z którymi nawet przegrałem bitwę. Na szczęście jednak wojnę udało się wygrać. Chociaż mój papież był już bardzo zmęczony, miał 78 lat i był niedołężny, a w dodatku jego kraj trawiła plaga. Można się było spodziewać, że w najbliższym czasie zostanie zwołane konklawe. I rzeczywiście tak było. 24 kwietnia 1089 roku został wybrany nowy papież, który co ciekawe był Czechem i przyjął imię Pawła II. Podobnie do swojego poprzednika Paweł III specjalizował się w nauce. Mi to oczywiście odpowiadało, bo dzięki temu dalej mogłem boostować development w mojej stolicy, który niestety przez plagi mocno spadał. Dlatego to jest tak bardzo ważne w CK3, by ten development co chwilę boostować i również dlatego cieszę się, że te plagi zostały dodane, bo dzięki temu development już nie jest tak łatwy do zdobycia. Może i papież się zmienił, ale jego metody się nie zmieniły. Dlatego przyszła pora na kolejne wojny. Tym razem o odbicie całej Apulii. Chociaż to ciekawe, Apulia okazała się za silna i tę wojnę przegrałem.
Trzeba było poczekać, aż ten władca umrze, wtedy bez problemu te ziemie zostaną opanowane. Dzięki zwycięstwu w kolejnej bitwie z Afryką Północną została opanowana Libia. I wielu z was mogłoby sobie zadać pytanie, po co ja to robię? Mianowicie chcę się zbliżyć do Ziemi Świętej po to, żeby ją jak najszybciej odbić. Doczekałem się również tego, że w Apulii zmienił się władca, dlatego trzeba było niezwłocznie wypowiedzieć wojnę. Dzięki temu wojska Apulii nie były już takie silne i zostały szybko pokonane. Pod władzą papieską były już praktycznie całe południowe Włochy. Przydałoby się teraz pokonać Święte Cesarstwo Rzymskie. I w sumie zauważyłem, że mają oni długi, dlatego co mi tam, wojna z całym cesarstwem. Jednak na spokojnie trzeba to zrobić sposobem, dlatego teraz czekamy, aż armie cesarskie tu przyjdą. No ale wojska cesarza były zajęte czym innym, prawdopodobnie tłumieniem buntu w Szwabii, więc można było powoli opanowywać zamki we Włoszech. Udało się opanować tylko 3, po czym zauważyłem, że idzie armia świętego cesarza rzymskiego. Mi się nie podoba to, żeby on się nazywał świętym cesarzem, więc trzeba go obalić. No łatwo to nie było, ale udało się rozgromić jedną cesarską armię i zmusić ją do odwrotu z Włoch, ale była jeszcze druga, która oblegała zamki po drugiej stronie lądu i która złapała mnie w górach, ale jednak ją pokonałem. Te armie świętego cesarza nigdy nie walczą zbyt dobrze i to nawet wtedy, gdy mnie pokonują w bitwach. No ale Warscore na szczęście jest na plusie. A najlepsze jest to, że w Afryce również wybuchła wielka wojna o odbicie wszystkich ziem zajętych przez chrześcijan. W końcu jednak udało się pojmać cesarza rzymskiego, dzięki czemu wojna została wygrana. Ale oczywiście nie zająłem wszystkiego, bo tu powstało Królestwo Romanii. Dodatkowo jakiś wasal się zbuntował. A jednak to nie był wasal, to było osobne państwo, więc można je podbić. Jednak powiem szczerze, jedna wojna z HRE to za mało, trzeba jej jechać póki można, więc od razu idziemy na kolejną. I wykorzystamy do tego najemników. W poprzedniej wojnie też się posługiwałem najemnikami, jednak nie wiem, czy wam to pokazałem. Teraz wam pokażę. 5000 najemników, 12 tysięcy żołnierzy. Dzięki temu bez problemu rozbijemy armię Kaisera. Do widzenia. Kolejna bardzo prosta wojna, która została wygrana, a jednak nie, mimo tego, że mi pokazało 100%, to jednak trzeba zająć jeszcze jeden zamek. Bez problemu zajęty i nawet cesarz znowu dostał się do niewoli. Do widzenia. Imperium papieskie powiększa się coraz bardziej. Ja w to nie wierzę. Znowu Imperium Bizantyjskie stało się wasalem Kumani. To już jest drugi raz, kiedy ja w odcinku z CK3 mam coś takiego. Pojawił się również problem związany z tym, że w Egipcie władzę objęła dynastia Fatymidów. Może mi to utrudnić zdobycie Ziemi Świętej. No ale jak nie do Ziemi Świętej, to opanujemy kolejne królestwo we Włoszech. Romania akurat jest bardzo słaba, nie powinno to stanowić żadnego problemu. Oczywiście, że tak. Cała Romania zostaje odbita. Co? Czemu jednak nie? Co tu się stało? Ej, kliknąłem opcję zajęcia tych ziemi, dlaczego ich nie odbiłem? No naprawdę. I jeszcze do tego kolejne konklawe. Przedstawiam wam wszystkim nowego papieża Grzegorza VII.
Kolejny, który specjalizuje się w nauce. Czy papież w ogóle może nie specjalizować się w nauce? Bo wydaje mi się, że nie. Ale ten jest chociaż Włochem. No i jednak udało się zająć tą Romanię, po prostu zwasalizowałem tego biskupa tutaj. I tak jestem jako papież jego przełożonym. Pysznie, praktycznie całe Włochy są moje. Kiedy będę mógł zjednoczyć Włochy? Jak będę miał tytuł włoski, będę władał całymi Włochami i jeszcze tak jakby w południowej Austrii. Przyszła pora, aby stoczyć wielką wojnę z Bizancjum, bo widzę, że Bizancjum ma tylko 4000 żołnierzy, więc wypowiadam mu wojnę o całą Sycylię. I liczę, że wygram tę wojnę w moment. Zapamiętajmy również tę chwilę, kiedy wojska papieskie wzorem chyba trzeciej krucjaty, albo czwartej, nie pamiętam tych krucjat, wylądowały w Konstantynopolu. Co ciekawe, mamy tu aż 258 dukatów lutu. Boże kochane, ile to jest pieniędzy. Chociaż dla mnie to niewiele, bo mam 3000 golda. Rozpoczniemy sobie w tym momencie propagowanie legendy w moim kraju. Niech ona sobie śmiało rośnie. I wygraliśmy wojnę z Bizancjum. Bardzo uporczywa wojna, praktycznie nic się nie działo. Stoczyłem z Bizancjum dosłownie jedną bitwę, no ale dzięki temu Sycylia zostaje opanowana, a papież, korzystając z tego, że pokonał zarówno cesarza Niemiec, jak i cesarza Bizancjum, sam się w tym momencie koronuje na cesarza Włoch. To w tym momencie naprawdę dużo pomoże, bo będziemy mogli podzielić nasze królestwa i przekazać po prostu królestwo Sycylii komu innemu, a także królestwo Afryki, będziemy mieli mniej wasali. I oczywiście również wykorzystamy ten wielki sukces, jaki odnieśliśmy nad Bizancjum, do tego, by stoczyć wojnę ze świętym cesarzem rzymskim o całą Lombardię. Władza papieska musi teraz zwiększać się do Europy, a w zasadzie to przesuwać do Europy. I zobaczcie, wypowiedziałem tę wojnę akurat jak się HRE rozwaliło. Co tu się stało? A to jest trochę nie fair, bo Lombardia jest silniejsza sama w sobie niż HRE było. Oni mieli wojnę dezintegracyjną? Nawet tego nie zauważyłem, powiem szczerze. Trzeba przyznać, że z tą Lombardią toczy się naprawdę ciężkie bitwy, ale chyba to wygramy. Tak jest, piękne wojska papieskie szturmują na północ i dobrze. Teraz po kolei, forteca po fortecy przy użyciu najemników. I wojna została wygrana. Do widzenia. Lombarda zostaje zajęta przez papieża. Dzięki stopniowej wasalizacji udało się także wciągnąć całą Prowansję i cały Piedmont do mojego pięknego imperium, dzięki czemu władza papieska odzyskała Awinion. Znaczy chyba odzyskała. Czy Awinion był dalej? Nie pamiętam, mniejsza z tym, no ale kluczem jest to, że powoli będziemy destabilizować Francję, a nawet zrobimy sobie spisek przeciwko królowi Francji. Może się uda go wyegzekwować. Oczywiście już to wykorzystali wasale francuscy, przez co Bourbonia wypowiedziała mi wojnę. No niepoważni są. Na szczęście władca Bourbonii szybko tej wojny pożałował i po zaledwie jednej bitwie poddał się. Do widzenia. Zmieniłem sobie też nazwę mojego imperium na Imperium Papieskie. Wypadałoby również w końcu zająć Ziemię Świętą, ale niestety Egipt Fatymidów jest jeszcze ode mnie silniejszy. Tutaj generalnie praktycznie wszystkie państwa są ode mnie silniejsze, więc chyba najrozsądniej będzie uderzyć po prostu na Bizancjum. Zrobimy sobie krucjatę, która odbije Konstantynopol. O ile go oczywiście znajdę, bo coś nie widzę tych księstw.
Mamy to. Księstwo o Konstantynopol i wypowiadamy wojnę. Oczywiście wyślemy do Bizancjum całą moją 14-tysięczną armię. Liczę, że chłopcy wrócą cali i zdrowi. Tym razem też Konstantynopol jest o wiele bardziej ufortyfikowany, przez to ciężej go zająć, no ale w końcu upadł. Opanować jeszcze kilka fortec i będziemy mieli war goala. Chociaż widzę, że gdzieś Bizancjum zajmuje mi ziemię i prawdopodobnie robi to w Afryce, no właśnie, ale już będą lecieć chyba do Bizancjum właściwego. Ciężka bitwa z armią Bizancjum, ale wygrywamy, świetnie. W ogóle wyskoczył mi event, że za chwilę zmieni mi się papież. Bo tak się pojawia, kiedy mamy odpowiedniego perka. No nie podoba mi się to do końca. No, dokładnie tak. Nowy papież. I co ciekawe, kolejny Aleksander. Chyba Aleksander III już. Niestety wojna z Bizancją musiała zakończyć się białym pokojem, bo wybuchła mi wojna wasali. Sprzeciwili się władzy papieskiej i gorzko tego teraz pożałują. Nawet papieska armia walczy przeciwko mnie. Dosłownie. Kraj się nazywa Papal Army. I po krótkim buncie wszyscy wasale do więzienia. Dziękuję bardzo. Imperium papieskie znowu przetrwało. Chociaż powiem szczerze, nie jest łatwo tym grać. Boże, chciałem właśnie najechać Francję i patrzę, że ma ona 4 sojuszników, w tym Kastylię. Ale Kastylią powinien zająć się ten kalifat. Prędzej czy później. Ja to myślę, że nie ma co czekać, więc pozbieramy teraz pieniądze i udamy się z inwazją na Egipt po to, żeby odbić Ziemię Świętą. Zresztą to jest głównym celem tego odcinka. Choć w sumie jeszcze zanim wybierzemy się na Ziemię Świętą, to opanujmy resztę Włoch, w tym Weronę. Potem wybierzemy się na Wenecję i całe Włochy będą już moje. Normalnie w historii Europy Wenecja wraz z Genuą dominowały handel. No ale nie tym razem. Wojska papieskie właśnie się desantują na Wenecję, chociaż mogą tutaj bitwy nie wygrać. Ale chyba wygrają jednak. I to na takich minusach. Ale dobrze, teraz wystarczy tylko opanować Wenecję, której jest aż 146 dukatów lutu i Wenecja będzie moja. Nawet nie wiecie, jak mnie denerwuje to, że co chwilę wyskakują mi powiadomienia o to, że jacyś wasale albo władcy Europy proszą o hajs. To jest tak denerwujące. I Wenecję oczywiście zostawię pod swoim władaniem, nikomu tej ziemi nie przekażę. Bo to jest dobra prowincja, 36 developmentu, chociaż taki Rzym też ma 36. No to elegancko. Tyle, ile mieć powinien. I z inwazją na Fatymidów chyba poczekamy do nowego papieża, bo ten ma 73 lata. No długo czekać nie musiałem, mamy kolejne konklawę i tym razem wybrany zostanie kto? Benedykt będący Włochem. Włoch papieżem? Absolutnie mnie to nie dziwi. Ale chociaż skoro mamy nowego papieża, który o dziwo nie specjalizuje się w końcu w nauce chyba, dokładnie tak, on jest wojskowym, no to idziemy na wojnę z Fatymidami o Ziemię Świętą. Oczywiście mógłbym też zwołać krucjatę, bo papieże mają taką możliwość, ale krucjaty tylko lagują komputer i to jest w sumie najlepsze, co mnie spotkało grając tym papieżem, że w końcu nie laguje mi komputer przez to, że papież zwołuje durne krucjaty. Dla pewności weźmiemy sobie jeszcze 2000 najemników i mój papież osobiście dowodzi tą krucjatą. 16 tysięcy żołnierzy płynie właśnie do Egiptu. Mamy aż 20 rycerzy, o mój Boże!
No nie, i serio, akurat gdy toczyłem wojnę, kolejne konklawę. No to jest akurat żart. A ten papież specjalizuje się w nauce i jeszcze jest, Boże drogi, okaleczony. Niebezpieczny proces nastąpił, bardzo niebezpieczny. Mogę przez to nie wygrać tej krucjaty całej. Brakuje mi zwycięstwa w bitwie, żeby wygrać tę krucjatę. Więc wbijamy się tutaj i rozgramiamy wojska arabskie, mamy to. Ziemia Święta zostaje odbita przez papieża, więc wracamy od razu do kraju, bo tam rebelianci znowu oblegają mi stolicę. Jak przegram tę wojnę, to sobie tego nie wybaczę. Nie uwierzycie mi w to, znowu się zmienił papież. Grzegorz II tym razem. Czekaj, jak drugi? Przecież był chyba siódmy. Nie wiem, oni to jakoś dziwnie liczą tutaj. A ja się staram stłumić ten bunt, który na początku wybuchł. No, na szczęście uda się White Pisika. Do widzenia. Opanowane to Imperium Papieskie, czyli mamy Jerozolimę i względny spokój. Jest git. Nie zgadniecie co. Jeszcze jedno konklawę. Tym razem został wybrany Mikołaj. Ile razy dzisiaj zmieniał mi się papież? Jestem ciekaw, czy ktokolwiek z was to policzył. To jest troszeczkę denerwujące grając tym papieżem, ale ten ma 50 lat i dobre zdrowie, więc może trochę pożyje. Byłoby naprawdę miło. I od razu nowego papieża wita potężny bunt. Nie no, wspaniale, nie ma to jak od razu bunty papieskie, nie? Na szczęście sobie bez problemu z nimi poradzimy, bo ze wszystkim sobie poradzimy. Rzym jest dobrze chroniony. Niech przyjdą go oblegać. Zapraszam, koledzy. Ta wroga armia wbiła się we mnie w górach. No czy wy jesteście poważni? Przecież wy tego nie wygracie. Znaczy ja nie narzekam, wiadomo. Ale czy te boty mogłyby myśleć? Dzięki bardzo, kolejna wojna wygrana. Niestety te wojny doprowadziły do tego, że na terytorium Włoch wybuchła plaga i cały development, który teraz zbierałem, znowu zostanie stracony. Na co komu budować te hospicja, jak to się tak właśnie kończy? I proszę, proszę, doczekałem się kolejnej wojny. Arabowie idą po Jerozolimę. No to panowie, to będzie wielka wojna. Zbieramy całą armię w Jerozolimie, będziemy bronić świętego miasta, nie oddamy go bez walki. Znaczy w ogóle go nie oddamy, bo ja jestem przekonany, że ja tę wojnę wygram, a przynajmniej byłbym wdzięczny. Ryzykowna bitwa, wiem, ale spróbuję rozgromić tutaj armię arabską, bo ona już gdzieś chciała płynąć. Do widzenia, nie ma was. Mamy 30% war score'a, czyli teoretycznie byłbym w stanie już zawrzeć biały pokój, ale spróbuję oczywiście tę wojnę wygrać. Ja się zastanawiam, gdzie oni płyną. Bo gdzieś płyną, tylko nie wiem gdzie. Już wiem gdzie. Popłynęli sobie morzem po prostu do Ziemi Świętej, zamiast iść na piechotę. Ale to dobrze, bo mają wyokrętowanie i ja ich teraz dokładnie bez problemu rozbijam. Do widzenia. Na co im była ta wojna, to ja nie wiem, ale wygrałem. Zarobiłem troszkę kaski, oczywiście wpływów, Ziemia Święta została obroniona. Nawet myślę, że możemy tu zwiększyć moje panowanie i byśmy opanowali tutaj ziemię Synaju, albo ewentualnie coś innego, na przykład te dwie prowincje, o. One byłyby spoko. Pewnie, że tak. Skłońmy najpierw armię arabską do ofensywy na mnie. Zapraszam, śmiało. Nie, oni gdzieś płyną, dobra, no to ja w tym czasie oblegam. Wylądowali jednak w Jaffie, no to zaraz ich rozbijemy. Nawet wyślę tam jedną armię. Powodzenia, chłopaki. Właśnie wojny na księstwa to jest najrozsądniejszy sposób, żeby rozwalać takie wielkie imperia, bo wojny na przykład o królestwa toczy się długo Jest ryzyko buntu, a takie księstwa to wiecie, 3 prowincje zajęte, 2 bitwy wygrane i po wojnie. No i o tym właśnie mówię, kolejne 2 prowincje zostały odbite przez papieża. Nawet udało się Jerozolimę nawrócić, trwało to 5 lat, ale mamy to. W Ziemi Świętej ponownie zagościł katolicyzm. Cały czas rozwijam też tutaj hospicja po to, żeby broń Boże nie wybuchła mi zaraza, ale pewnie i tak wybuchnie. Takim bardzo ważnym miejscem, jeżeli chodzi o wyprawy krzyżowe, był Cypr, więc w sumie odbijmy go od Bizancjum. To myślę, że będzie łatwiej odbić na pewno niż Konstantynopol, którego wcześniej mi się odbić niestety nie udało. Jesteśmy tu ponownie. Po raz drugi już oblegamy Konstantynopol, licząc na to, że on upadnie w jakimś rozsądnym czasie. Na szczęście Bizancjum jest zajęte wieloma wojnami, chociaż Cypr odbijają. No serio, udało się. Mamy to zwycięstwo, Cypr jest ponownie mój. Damy tu od razu namiestnika, niech włada tym królestwem, bo Cypr, co ciekawe, jest królestwem z jakiegoś powodu. Znaczy wiadomo, z punktu widzenia historycznego, ale jest to jedno z najmniejszych królestw w tej grze. Chyba tylko Wenecja jest mniejsza, albo Kreta, nie wiem, coś takiego. 12 jednostek mogę mieć w specjalnych oddziałach, no to teraz oddziały papieskie będą gigantyczne. W sumie dzięki temu, że teraz mam tak dużą armię, to chyba mogę już używać tylko sił specjalnych, nie będę musiał używać poborowych. Mam ich aż 6000. Zauważyłem coś bardzo ciekawego. Francja ma 2000 długów. To co, wojna z Francją o odbicie jakiegoś fajnego terytorium, na przykład Langwedocji? Jak na moje wspaniały pomysł, idziemy. Wojska papieskie nie zatrzymają się. Mikołaj I, w zasadzie to chyba nie jest Mikołaj I, bo chyba już wtedy był jakiś papież o imieniu Mikołaj, ale mniejsza z tym, na pewno przejdzie do historii. Francja dodatkowo ma wojnę domową, taką niewielką, ale mam nadzieję, że Langwedocja się nie wyzwoli z tej Francji, bo w sumie to ja zajmuję tę Langwedocję. Chciałbym walczyć z Francją i stoczyć z nią kilka bitew. Francja zawsze miała silne wojsko w tej grze. Chociaż tutaj nie ma aż tak silnego. No co ona ma? 700 kawalerii, 400 piechoty, 300 pikinierów i 30 mangonel. Ja używam już trebuszy, dzięki czemu dużo szybciej oblegam dobrze ufortyfikowane zamki francuskie. Szczerze mówiąc, to myślałem, że ta wojna będzie ciekawsza, bo jak na razie to tylko oblegam francuskie zamki, forteca po fortecy, a francuskie oddziały jak się chowały, tak się chowają. Chciałem z nimi stoczyć chociaż jedną bitwę, chociaż Francja ma tylko 6000 żołnierzy. W końcu się coś pojawiło, tylko że to jest armia Kastylii, a nie francuska. Jeszcze będzie mi uciekać, wracaj tu. Dobra, złapiemy ich na wrogim forcie, ale bez problemu rozgromimy. Dzięki czemu wygrywamy całą wojnę. Francjo, zawiodłaś mnie. Myślałem, że będzie ciekawsza wojna, a to od razu pokonane. No ale Langwedocja jest moja. Chociaż teraz zyskuję niebezpieczną granicę z tym kalifatem, który ma 3000 żołnierzy. To co? O kurczę, mógłbym wypowiedzieć taką wojnę i zdobyć tyle terytorium, jakbym ja to wygrał. Jednak nie, bo tu się coś wyzwoliło. Pójdziemy po prostu po Katalonię, myślę. O, coś takiego. Katalonia, Baleary oraz ta prowincja. I to sobie zajmiemy od nich. Przynajmniej mam taką nadzieję, że uda się to zająć. I że papież na przykład, nie wiem, Nie stwierdzi, że lepiej mu będzie na tamtym świecie i po prostu umrze. Oby nie. 4 prowincje już opanowane, teraz będzie piąta. Ty, możliwe, że wygramy bardzo szybko tę wojnę. Oni mi coś tam zajmują, ale tym się nie ma co przejmować, potem to odbiję. Im więcej rozwoju mają prowincje, które zajmuję, tym chyba więcej dostaję war score'a, tak mi się wydaje. Okej, zająłem kilka i teraz wygrać te dwie bitwy i będzie po wojnie. Sposobem to trzeba zrobić. Dokładnie tak, Boże, zbyt proste. Hiszpania teraz będzie mi ulegała cała. Oczywiście zdobyte ziemię nadajemy wszystkim, komu się należą. Tutaj panu, a w zasadzie pani, która włada Afryką i która z jakiegoś powodu mnie nie lubi. Dlaczego mnie nie lubisz? Ja ci ziemi tyle daję. Aha, bo toczę wojny ofensywne. No tak, zapomniałem, że wasale wtedy przestają lubić władcę. Nie no, lubcie mnie, jestem wspaniałym papieżem. I serio, Egipt też podszedł pod Kumanię. Co się dzieje z tą Kumanią? Dlaczego to jest taki silny kraj? Czy ktoś z was jest w stanie mi to wytłumaczyć? Bo ja nie rozumiem. Od ostatniego update'u co chwilę takie Bizancjum przechodzi pod Kumanię. Kumania to był zawsze kraj, który się w moment rozpadał, a tutaj robi jakieś imperia. I czemu Polska jest różowa? Co tu się stało? Niech zgadnę, wasal Lotaryngii. No, dokładnie tak. Zmusimy jeszcze jako papież Bizancjum do tego, żeby oddało mi tutaj północną Palestynę, czy tam południowy Liban, jak to lubi, to są moje ziemie. Bardzo wyrównaną bitwę tu toczymy. Obawiam się, że mogę jej nie wygrać, ale na szczęście wygrałem. No, silne wojsko ma to Bizancjum. Akurat gdy walczę z Bizancjum, wojnę musiał mi wypowiedzieć ten kalifat znowu. O Boże, szczęścia to ja nie mam. Na szczęście kalifat ma niewystarczająco silną armię, żeby oblegać własne forty. Więc wygramy tu z nim kilka bitew, do widzenia, zapłaci mi w ciul hajsu, dokładnie 1600 dukatów, dzięki. Możemy wracać do wojny z Bizancjum. Tylko jeszcze Majorkę trzeba obronić. No i udało się. Pokonaliśmy to Bizancjum, dwie prowincje są moje. Gdyby jeszcze w tym Rzymie tylko nie wybuchały plagi, to już w ogóle byłoby cudownie. To ja mam jeszcze jeden pomysł i tym razem największy. Wojna z Hiszpanią o takie ziemię. Dokonujemy rekonkwisty. Myślicie, że to wygram? Bo ja w sumie nie wiem. Ale powoli zrobimy to metodycznie. Pokażę wam, jak się toczy takie wojny. Zaczniemy od zajęcia tutejszej fortecy. Armia Hiszpanii dalej jest zbyt słaba, żeby oblegać fortecę, które nomen omen sama posiadała. Więc ja bez problemu się teraz wbiję gdzieś, gdzie oni stacjonują, na przykład tutaj i rozbiję im 3000, do widzenia, a nawet więcej im rozbiję. Hiszpania ma 3000 żołnierzy, no czyli przegra z papieżem. Możemy oblegać dalej prowincję. Jeszcze z dwie i koniec wojny. Boże, za proste, za proste. Na pewnym etapie ta gra się staje taka prosta. Ale przyznam, było ciężko. Przegrałem 99 lat, no to zaliczmy, że 100. I momentami było blisko upadku, bo te frakcje są naprawdę wkurzające. Wojna z Hiszpanią zwyciężona zaledwie w 11 miesięcy i tyle terytorium zdobyte. Teraz to, co trzeba zrobić, to zaprowadzić tu oczywiście chrześcijaństwo, więc do dzieła, biskupie. Jak widzę, szybko mu idzie, bo w Katalonii już zaprowadził. I w Ziemi Świętej też już prawie. Ja tym papieżem jestem praktycznie odporny na najazdy. Zobaczcie, tutaj od północy Od Francji, Lotaryngii, Czech, Bawarii, Chorwacji na przykład bronią mnie Alpy. Tutaj mam dobre forty w Ziemi Świętej. Jedynym problemem mogłaby być Afryka, ale to by wystarczyło wyeliminować to państwo, bo tutaj chyba tylko ono jest jakieś silniejsze, nawet nie jest silne, 7000 jednostek, bez problemu bym je rozjechał, jakbym chciał. Nawet w sumie mogę to zrobić. Dokładnie tak, zrobiłem to. Cała Algieria jest moja, teraz trzeba tylko stłumić rewoltę w Katalonii, a konkretnie w Hiszpanii. Wszystkie rewolty wygląda na to, że zostały stłumione. Oczywiście teraz będzie problem, dopóki tego nie nawrócę na katolicyzm, to będą to wybuchały gdzieniegdzie bunty, ale z czasem wiadomo, że to zostanie nawrócone, tym bardziej, że dałem tam władców, którzy są religii katolickiej, więc będą oni to pewnie nawracali. No i proszę bardzo, tak się będzie prezentować moje papieskie imperium, to zaznaczone na kolorek zielony, kolor biały oznacza państwa, z którymi mam trusa. Trzeba przyznać, że jak na 100 lat nie wygląda to źle i to jest automatyczna droga do tego, by zbudować Imperium Rzymskie. Ale takie granice też mogą być. Jeżeli podobał Ci się ten film, to pamiętaj o jego ocenieniu i podbiciu. Zachęcam również do obejrzenia poprzednich filmów, w tym poradnika do Wiktorii 3.